Chciałam powiedzieć, kochani, coś o winie, o poczuciu winy. Poczucie winy jest przeciwko życiu. Jest to program, który ma nas trzymać w ryzach. Taki program niewolniczy, tak samo jak wstyd i zażenowanie. Poczucie winy jest przeciwko życiu. Nie robisz tym poczuciem winy swoim niczego dobrego ani komuś, ani sobie. Stoisz w miejscu, a bezruch jest śmiercią. Co można zrobić z poczuciem winy? Otóż można go przekuć w działanie ku dobremu. Można zrobić coś z tym dobrego, odpłacić komuś lub światu coś dobrego. W poczuciu winy nie ma ruchu, nie ma działania. Jest tylko samokatowanie, samoumartwianie, samobiczowanie, autodestrukcja. A tu chodzi o to, żeby ruszyć ku życiu, żeby zamienić poczucie winy w działanie dla dobra swojego, ludzkości, wszystko jedno. Ponieważ nikt nie oczekuje od ciebie poczucia winy, wszechświat nie oczekuje, Bóg nie oczekuje od ciebie tego. To są programy niewolnicze, które mają cię osłabić, twoją moc, siłę działania, wolę, kreację. Jeżeli ktoś coś zrobi złego i czuje się winny, to stoi w miejscu. Jest słaby, osłabiony, zamrożony. Ale może zrobić coś z tym dobrego. Może zadośćuczynić temu, komu zrobił krzywdę, albo jego bliskim, albo po prostu zacząć robić coś dla świata dobrego, właśnie przekuwając to poczucie winy na działanie. I to jest energia ku życiu, ku dobru własnemu i innych. Pozdrawiam Was.